To chyba jest mój ojciec.
Co?
Ola z licealnej pierwszej D podejrzewa, że jej ojcem jest tata koleżanki ze szkoły, Kai Rogalskiej.
Czekaj, Weź te łapy.
dziewczyny.
Powiedziała, że jesteś jej tatą.
Ojciec Kai wpada w panikę. Od lat ukrywa przed rodziną, że ma nieślubną córkę.
To wszystko jest popieprzone. Nagle okazuje się, że mój ojciec zdradził matkę, a do tego ma dziecko.
Ja wam daję kasę, a wy dajecie mi święty spokój. To jest proste, dziecko, zrozum to.
Zaleję całą szkołę. Lekcje wszystkie będą odwołane.
Sylwester Kurek jest obiektem żartów kolegów z klasy. Chce zdobyć ich uznanie, robiąc kawały w szkole.
Przyjmij to do siebie, że jesteś skończoną łajzą.
Chłopak próbuje bardziej niebezpiecznych żartów i zostaje porażony prądem.
Boże!
Po swojemu zróbmy to, już o mnie wszystko wiesz. Do przodu zróbmy chociaż krok, ale nie kończący się. Zabawa może trwać po świt. Chyba właśnie tego chcesz, bądź przyjacielem, a nie kimś, kto odwróci się. Po swojemu zróbmy to, już o mnie wszystko wiesz. Do przodu zróbmy chociaż krok, ale nie kończący się. Zabawa może trwać po świt. Chyba właśnie tego chcesz, bądź przyjacielem, a nie kimś, kto odwróci się.
Patryk Głowiński z gimnazjalnej pierwszej B słynie z tego, że często robi w szkole różne żarty. Dzisiaj przed lekcjami zatkał gumą do żucia zamki w klasowych drzwiach. Liczy na to, że doprowadzi w ten sposób do odwołania lekcji.
Stary, gdzie cię wcięło? Czekam na ciebie pod szkołą.
Cicho bądź. Podziwiaj teraz akcję stulecia lepiej.
Jaką złą akcję? Co żeś wymyślił?
Spokojnie, zobaczysz wszystko zaraz.
No dobra, byleby tylko było śmieszne.
To nie będzie śmieszne. To będzie lepiej niż śmieszne.
No co to za ponure miny? Dzień dobry, uśmiech, chemię zaczynamy. Proszę.
A teraz otwieraj otwórz oczy szeroko.
Co to jest? Co to za głupie żarty? Szymon...
Co, nie wejdziemy do sali?
Uspokój się, Patryk. Szymon, możesz to jakoś przepchnąć? Nie wiem, no zrób.
Ja się dzisiaj na chemię nauczyłem.
Proszę.
No nie. No po co ja do dwudziestej czwartej siedziałem w domu?
No to nie wiem, idź do pani woźnej, może ma...
Nie wejdziemy do sali, lekcje odwołane.
Uspokójcie się, proszę. Idź do pani woźnej, może ma jakieś narzędzia.
Nie da się.
Andrzej, u ciebie to samo jest?
No, guma do żucia.
No u mnie też tak jest guma do żucia.
Tutaj też jest zatkane?
Słuchajcie, jeżeli wiecie, kto to zrobił, dobrze, to dla własnego dobra lepiej od razu powiedzcie.
To pewnie ci z liceum.
Z Basia, a jak u ciebie?
Liceum, tak?
A no właśnie, szukam pani Jadzi, bo nie mogę otworzyć w ogóle drzwi.
Słuchaj, wszędzie są gumy do żucia w zamku.
Nie, ale to słuchaj, ale to trzeba, to trzeba wezwać ślusarza, cały zamek jest zapchany tym.
Czyli co, lekcja odwołana?
Chwileczkę, na razie jest przerwa. Idźcie z panią Gruszką na...
To nie jest śmieszne, naprawdę.
Panią...
Dzwonię po ślusarza.
Idźcie z panią Basią na salę gimnastyczną.
Chodźcie, zrobimy kurs pierwszej pomocy, dobrze?
Jest!
To spokojnie, proszę. To jest na razie przerwa, nie cieszcie się tak bardzo.
No to co? Możecie mi już dziękować za odwołaną chemię.
Patryk jest z siebie bardzo dumny. Lekcje są na razie odwołane, a on sam chce, żeby wszyscy w szkole jak najszybciej dowiedzieli się, że to jego zasługa.
Te zatkane zamki to twoja robota?
Pewnie, że moja. No to co? Cały dzień dzisiaj siedzimy na sali gimnastycznej. No i o to chodzi. Teraz każdy dowie się, kto jest największym kozakiem w tej szkole. No i to jest zarąbisty dzień.
No to co, to lecimy na boisko, nie?
No.
Do swojej sali nie mogła się także dostać gimnazjalna pierwsza C. Dla uczniów to świetna wiadomość, bo dzięki temu przepadł im zapowiedziany przez matematyczkę Teresę Kremer trudny sprawdzian.
Ej, chłopaki, ja z wami mogę zagrać.
<laughs> Kurek, my szukamy kogoś, kto umie grać.
no.
Ale ja umiem grać, poważnie. W podstawówce grałem w reprezentacji szkoły.
Sylwek Kurek to skromny, mało przebojowy chłopak, który od początku roku próbuje się zaprzyjaźnić z kolegami z klasy. Jednak ci kompletnie go ignorują.
No, ale ciekawe to, co zrobił, nie? Kurde, postawiłbym gościowi browca.
Z miejsca ja od razu całą beczkę.
Ej, chłopaki, zaczekajcie! Chodźcie tutaj.
No, Kurek, ale my już mamy cały skład.
Mam wam coś do powiedzenia. W sumie miałam tego nikomu nie mówić, ale skoro tak bardzo was interesuje, kto zgotował tę akcję, to wam powiem. To byłem ja.
Słysząc, jak koledzy zachwycają się sprawcą kawału z zaklejonymi gumą zamkami, Sylwek postanawia się pod niego podszyć i wszystkim zaimponować.
Tydzień przygotowywałem tę akcję. Ukradłem nawet woźnej klucz do tylnego wejścia i szedłem tu w środku nocy.
Poważnie?
Mhm. Nawet Lesiu przyszedł tutaj o północy. Nie wiem, co on tutaj robił, ale prawie mnie nakrył. Dlatego musiałem wyskoczyć przez okno i tak rąbnąłem o chodnik, że dotąd mnie boli noga.
W życiu bym nie powiedział, że dasz radę odwalić coś takiego.
Bo mnie słabo znacie.
Właśnie widzimy. Ej, ludzie, chodźcie tu!
Chodź.
To Sylwek zmontował tę akcję.
Sylwek jest w siódmym niebie. W końcu koledzy zwrócili na niego uwagę. Nie zastanawia się jednak, co będzie, jak dowie się o tym prawdziwy sprawca zamieszania.
To możesz z nami zagrać. Dobra, chodź, gramy.
Czyli co, Patryk nam naściemniał?
Chyba że ten koleś się podpina pod jego akcję.
Ej, lol, trzeba to wyjaśnić. Chodźmy do niego.
Wkurzy się.
<laughs> I to mega.
Ale czad! Chłopaki w końcu ze mną normalnie gadają. A nie jak przez ostatnie pół roku. Jakbym był niewidzialny. Co z tego, że to nie ja zapchałem te zamki. W końcu będę miał normalne życie w szkole.
Również w licealnej pierwszej D odwołano dzisiaj pierwszą lekcję. Ola Bojarska i Ewa Frączek postanowiły wykorzystać ten czas na napisanie zaległego wypracowania z języka polskiego.
No bez jaj, żaba mogłaby wymyślać jakieś ciekawsze tematy, a nie dylematy moralne Antygony. Co mnie interesuje życie Antygony? Przecież ona żyła jakieś tysiąc lat temu. Ola, ty mnie w ogóle słuchasz?
Olę bardzo zainteresował mężczyzna, który właśnie przyjechał pod szkołę. Dziewczyny wychowuje tylko mama, a ojca zna jedynie ze starych zdjęć. Widząc mężczyznę, jest przekonana, że to właśnie on.
Pamiętasz te zdjęcia, które pokazywałam ci, które znalazłam w torbie mamy? To na pewno on, przyjrzyj mu się.
No nie wiem.
Co nie wiesz? To on. To na pewno on.
Mężczyzna, który przyjechał pod szkołę, to Marek Rogalski, ojciec Kai z licealnej drugiej A. Mężczyzna niedługo po urodzeniu Kai zdradził żonę z mamą Oli. Gdy ta zaszła w ciążę, zostawił ją. Dziewczyny nie mają pojęcia, że są przyrodnimi siostrami.
Bo po prostu, bo... Mm, wiem, jak to wariacko brzmi, ale to jest też mój ojciec.
<laughs> Słuchaj, ja nie wiem, co ty brałaś rano, ale radzę ci, odstaw to gówno.
Ja mówię poważnie. To znaczy nigdy go nie poznałam, bo opuścił moją matkę przed tym, jak się urodziłam, ale widziałam jego zdjęcia. To na pewno on.
Jesteś jakaś nienormalna.
Nie jestem. Jak chcesz, to mogę ci pokazać te zdjęcia. Albo po prostu go o to zapytajmy.
O nic, nie będziesz pytać mojego ojca, a najlepiej...
Halo, ale dziewczyny.
Czekaj.
Weź te łapy.
Co to są? Co to za krzyki?
Niech się pani zapyta tej wariatki. Patrzyła na mojego ojca i stwierdziła, że to jej.
Bo to prawda.
Gówno prawda.
Kaja, uspokój się, proszę.
Niech to jej pani powie, nie moja wina, że się tatuś nie kochał.
Uspokój się, na lekcję, proszę. To, to znaczy, teraz do szatni.
Ta laska jest jakaś stuknięta, czepia się mojego ojca, bo nie ma własnego. Zresztą mój tata nigdy nie zdradziłby mamy, a na pewno nie zrobiłby chorej jakiejś obcej lasce. On taki nie jest.
Co tam się stało? Powiedz, dlaczego ty powiedziałaś do Kai, że twój tata jest też jej ojcem?
Bo to prawda. Widziałam kilka jego zdjęć u mamy.
No ale rozumiem, że to były zdjęcia sprzed kilkunastu lat, tak?
Ale on się w ogóle nie zmienił, to na pewno był on.
Ola, poczekaj. Ja myślę, że przede wszystkim, przede wszystkim powinnaś porozmawiać z mamą. Po prostu.
Ale ona nie chce nic o tym mówić. Tylko tyle, że nas zostawił.
No to może ja z nią porozmawiam.
Ona nic pani o tym nie powie, a poza tym wyjechała w delegację na siedem dni.
A ty, to, to, to z kim ty jesteś teraz?
Z babcią.
Aha.
Przepraszam, czy mogę iść teraz na lekcję?
Tak. No nie, to znaczy... Nie, nie, poczekaj tu albo na boisku, wszystko jedno, nie teraz. Chciałabym bardzo spotkać się z mamą Oli, jak tylko wróci z delegacji. Ona przede wszystkim powinna szczerze porozmawiać z córką, zwłaszcza jeżeli jej ojcem jest faktycznie ojciec Kai. No bo jeżeli dziewczyny są siostrami przyrodnimi, to powinny o tym wiedzieć.
Ten facet to naprawdę jest mój tata. Jak byłam mała, to godzinami wpatrywałam się w jego zdjęcia. Wszędzie bym go poznała. Ale nigdy bym nie pomyślała, że spotkam go tak po prostu pod moją własną szkołą.
Kaja nie uwierzyła Oli i chce jak najszybciej zapomnieć o tej rozmowie. Niestety plotka o kłótni sióstr zaczęła się już rozchodzić po szkole. Na Kaję czeka jej najlepsza przyjaciółka Magda.
Niezła akcja.
Ale słyszałam, że to ty miałaś niezłą akcję pod szkołą. Podobno masz przyrodnią siostrę.
Czyli te durne plotki już się rozchodzą po szkole?
Ulka wszystko widziała i teraz rozpowiada ludziom, że dorobiłaś się siostry.
Nie mam żadnej siostry.
Na pewno, bo wiesz, ja widziałam matkę tej Olki i powiem ci szczerze, że kiedyś musiała być z niej nawet niezła laska. Nic dziwnego, że twój stary na nią poleciał.
Mój ojciec taki nie jest.
Kaja, błagam cię, każdy facet taki jest.
Ale nie mój ojciec.
Czyżby?
Teraz należy tę rękę zgiąć.
W sali gimnastycznej nauczycielka biologii Barbara Gruszka organizuje kurs pierwszej pomocy. Chce zająć uczniów, dopóki ślusarz nie wymieni zamków w drzwiach. Patryk jest szczęśliwy, że jest bohaterem wśród kolegów, bo dzięki niemu nie ma lekcji.
osiemnasta pasuje?
Pasuje.
Tobie też no.
No taką akcję trzeba oblać.
Stary, gratki.
Dzięki. No.
Jak żeś ty w ogóle, chłopie, zrobił tą akcję?
Bo matka mnie w sumie dzisiaj obudziła dwie godziny wcześniej i nie miałem co robić. No to tak myślę, a gumy...
Ale Dobra, akcja, chłopie, dobra.
No gumy mi leżą na stole, nie? I tak myślę, a dobra, no to...
Co, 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 co to za akcja wam się udała, co?
A nie, no my tak sobie gadamy przecież. Tak.
Dobra, Patryk, nie błaznuj, dobrze? To twoja robota z tymi zamkami, tak?
Nie, no ja dorosłem, mnie już taki poziom żartu nie bawi.
Który to? Co was tak śmieszy, co? Słuchaj, mam nadzieję, że dorosłeś, dobrze? Bo jeżeli dowiem się, że z zamkiem to jest twoja robota, to na pewno nie masz na co liczyć.
Dobrze.
A z, a z tobą sobie jeszcze porozmawiam, dobrze?
O, słyszę to codziennie, ale widzieliście, jak dostał w klasę.
Patryk!
Patryk!
Na salę wracają Róża i Daria. Dowiedziały się, że Sylwek z pierwszej C rozpowiada w swojej klasie, że to on jest autorem dzisiejszego kawału. Dziewczyny koniecznie chcą ustalić, który z chłopaków kłamie.
Mamy małe wątpliwości co do tego, czy to ty, aby na pewno jesteś największym hardcorem w szkole.
A niby kto?
Taki jeden koleś z pierwszej C mówi, że to te zamki to jego sprawka.
I lęsi się tu.
Ściemniasz nam?
I wierzycie jakiemuś lamusowi, a nie mi? Gdzie on jest?
Tam przy radiowęźle.
Lęsi się twoim numerem.
Patryk jest wściekły, nie może znieść, że ktoś inny przypisuje sobie jego sukces.
Łatwizna. W głowie mam więcej pomysłów na mocniejsze żarty.
Tak? I co, Leszczu? Myślisz, że co, możesz czyimś kosztem sobie lans zdobywać? A wy mu wierzycie, że to on to niby zrobił?
On Nie, to on ściemnia, to ja zrobiłem tą akcję.
to ja to dzisiaj zrobiłem. Tak? Przez przypadek dzisiaj nagrałem taki filmik z rana, jak byłem pod salą biologiczną. No i co robiłem? To przekonacie się. To będzie akcja stulecia. Otóż zakleję dzisiaj ten zamek gumą do żucia, jak również inne w tej szkole. Najpierw sprawdzimy, czy nikt nie idzie. Dobra, jest czysto. To co, naklejamy.
Sylwek denerwuje się. Miał nadzieję, że zostanie bohaterem i będzie popularny. Do głowy mu nie przyszło, że prawdziwy sprawca kawału odkryje jego kłamstwo.
A wy pozdrówcie kolegę.
Ja nie mogę, ale z ciebie przychlast.
Ja od razu mówiłem, że jesteś cienki Bolek.
Nie jestem cienki Bolek.
Tak? To nam to udowodni.
Widzisz? Srasz po gaciach na samą myśl o jakiejś akcji. A ty chcesz robić akcję.
Wcale nie. Jutro zrobię akcję stulecia.
no, Jasne.
Ta, ta, na pewno.
Zaleję całą szkołę. Wszystkie kurki będą zakręcone. Lekcje wszystkie będą odwołane.
A kurek zatka kurki.
O!
Sylwek.
Przepraszam.
Sylwek nie chce stracić dopiero co zyskanej popularności i postanawia zrobić coś, co przebije kawał Patryka.
Kochani, a co wy tutaj robicie?
O fuck! Ja naprawdę będę musiał zalać tę szkołę. A ja przecież nie znam się na takich akcjach. No ale trudno. Jak tego nie zrobię, nikt z chłopaków nie będzie chciał się ze mną kumplować do końca życia.